Cześć, siemano komórkowe świry. Mamy dzisiaj początek tygodnia, więc podam Wam troszeczkę nowego materiału do zapoznania na przyszły tydzień, znaczy na obecny cały tydzień. A dzisiaj zajmiemy się trzygwiazdkowymi bohaterami z podstawki tak zwanej. O jakich postaciach będę mówił? Będę mówił o typowych kilku snajperach, którzy są bardzo potrzebni dla nas, którzy bardzo przydają się na turniejach. Jeśli jesteś jeszcze początkującym, to tworzą oni trzon twojej armii. Są oni bardzo potrzebni do Tytana, do map, turniejów, najazdów i wojen. Trzygwiazdkowi bohaterowie. Mam takich kilku swoich ulubionych snajperów. Zaraz Wam ich pokażę. Musimy do nich dojść. Między innymi podstawową postacią atakującą takim snajperem trzygwiazdkowym będzie dla mnie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, już go szukamy. Podstawowa karta. Każdy, każdy z nią, każdy tą kartę z Was otrzymał. Jest to Bane. Jest to mnich. Jego umiejętność jest ładowana szybko. Za chwileczkę się nim zajmiemy dalej. Następną postacią, którą będziemy omawiać, jest Baltazar. Również szybko ładuje. Jest, jest klasą czarnoksiężników. I kolejną postacią, którą bardzo warto omówić i jest podstawową postacią, snajperem, jest Berden. Umiejętność również szybko ładowana. Więc przejdźmy teraz do omawiania postaci. Zacznijmy od początku, czyli od Bane'a. Wróćmy do niego. Jak widzicie, Podstawowe jego mm, statystyki to atak czterysta sześćdziesiąt dziewięć, obrona czterysta dziesięć i życie sześćset dziewięćdziesiąt trzy. Umiejętność jest typowo snajperska, czyli mocne uderzenie, szybko ładowana, zadaje trzysta obrażeń celowi. Do tego mamy fajny modyfikator ujemny do statystyk dla postaci, która przeżyje ten atak. Miejmy nadzieję, że nie przeżyje. Cel otrzymuje minus trzydzieści pięć procent precyzji przez cztery tury. Ryzyko nietrafienia dotyczy również ofensywnych umiejętności specjalnych. Dobrze. Samą podstawę mamy omówioną. Teraz przejdźmy do mojego, do mojego zbioru postaci. Pokażę Wam, jak ona wygląda podrasowana, co ona może zrobić, gdy jest podrasowana i jak ją rozwijać. Dobrze. Tutaj mamy Bane'a, mojego, wraz z kostiumem wymaksowanym. Dzięki temu już dostaje niesamowitą dopałkę do swoich umiejętności. Do umiejętności, jak i... Znaczy do umiejętności, chodzi mi bardziej do statystyk. Dostaję na dzień dobry premię do kostiumu, premia, do, premia od kostiumu, jeśli kostium jest wymaksowany, dostajemy pięć procent do ataku, pięć do obrony, dziesięć do zdrowia, pięć do many. Do tego jak wspomożemy ją, tą postać talentami, to uzyskamy łącznie, tutaj mamy osiemnaście talentów, można dać jeszcze dwa talenty, które oczywiście tutaj damy, bo jest warto, to dużo nie kosztuje, a warto zainwestować w Bane'a, bo Bane nam się zawsze przyda. I w tym momencie wymaksowany nasz kolega, ustawiony na atak, ma pięćset osiemdziesiąt jeden ataku, pięćset dwa obrony i osiemset pięćdziesiąt sześć życia. Dzięki temu nasza postać robi się już praktycznie czterogwiazdkowym bohaterem. Może ona spokojnie stanąć do walki w naszej drużynie najazdowej, czy tam turniejowej, czy jak to nazwać, czy na wojnie, gdzie już mierzymy się z czwórkami i ona spokojnie będzie dawała radę. Jak rozdałem talenty? Rozdawanie talentów na Bane'ie jest tak naprawdę najprostsza rzecz, jaka może być.
Sama umiejętność mnich, sześć procent szansy na odparcie negatywnych efektów statusu. Bardzo fajna. Jak ją wymaksujemy, to jak widzicie będziemy mieli ponad trzydzieści procent, czyli jedną trzecią. Fajna rzecz, przydatna umiejętność. I teraz w pierwszej kolejności poszedłem i uważam, że jest to najbardziej rozsądne, ponieważ Bane ma atakować, więc wybrałem drogę, gdzie jest atak przez obronę. Następnie postanowiłem wzmocnić mu troszeczkę obronę, by mniej obrywał, więc poszedłem znowu atak tam, gdzie jest obrona. Następnie tutaj, tutaj jest właśnie w tym miejscu na naszym drzewku jest troszeczkę mm, taki jakby glitch, ponieważ tutaj dajemy sobie bonus procentowy na zdrowie, a poprzednie dwa drzewka szliśmy w obronie. Ale jest to jedyna opcja w tym momencie, aby iść dalej, wspomagać się atakiem. Teraz z racji tego, że dawałem sobie tutaj bonus procentowy na zdrowie, tutaj poszedłem typowo w zdrowie, ale tutaj już dalej kontynuowałem swoją ścieżkę atak, obrona, atak, obrona, życie, atak procentowy. Powiem Wam, jeśli Bane będzie Wam za często padał, możecie wybrać dróżkę troszeczkę, troszeczkę przeciwną, czyli w tych momentach, gdzie możecie iść w atak i w życie, to idźcie sobie w atak i życie. Ale w, w zupełności osiemset pięćdziesiąt sześć życia dla trójkowej postaci, która będzie się mierzyć z czwórkami i ze słabszymi tytanami, w zupełności wystarczy. Ok. Mamy oblecianego Bane'a. Jak jesteśmy przy Bane'ie, to warto powiedzieć kostium. W tym momencie nasz kolega staje się strażnikiem lasu, czyli dostaje pięć procent szansy na ominięcie efektów obronnych podczas ataku. Dotyczy to również kontrataków. No, fajne to. I teraz warto zwrócić uwagę, bo jeśli e, szliśmy takim drzewkiem, jakim szliśmy wcześniej, inaczej, jeśli przygotowaliśmy Bane'a pod postać bez kostiumu, to szliśmy bardzo dobrą ścieżką. Ale jeśli będziemy szli pod Bane'a w kostiumie, będziemy chcieli go mieć pod kostiumem, to warto zainwestować zupełnie inaczej, czyli drugą stroną iść na krzyż. Nie w ten sposób, jak ja szedłem, tylko na krzyż, zostawiając tutaj moment, gdzie będzie bonus many.
I następnie, przepraszam, znowu, znowu na krzyż. Dlaczego? Bo Bane ma atakować. On w tym momencie tutaj zadaje dwieście osiemdziesiąt procent obrażeń celowi, cel otrzymuje czterdzieści do precyzji. Czyli tak naprawdę zadajemy mniejsze obrażenia, ale wzmacniamy ślepotę. Nie wiem, co lepsze dla Was, kto co woli. Ja poszedłem pierwszego Bane'a, Bane w kostiumie. Ok, kostium warto rozwinąć, ale tylko po to, żeby podstawowy Bane otrzymał te bonusy kostiumowe pięć, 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 dziesięć, pięć procent. Dobrze. Mamy Bane'a. Przejdźmy teraz do Berdena. A więc nasz, po-, nasz podstawowy kolega Berden wymaksowany ma czterysta siedemdziesiąt punktów ataku, czterysta dwadzieścia pięć obrony i sześćset osiemdziesiąt osiem życia. Do tego je-, jego umiejętność ładuje się szybko. Zadajemy trzysta dwadzieścia pięć obrażeń celowi. Cel otrzymuje minus trzydzieści cztery procent do ataku przez sześć tur. Bardzo fajna umiejętność, która, która będzie modyfikowała, na przykład bardzo mocno będzie, mm, szkodziła Tytanowi, ponieważ trzydzieści cztery procent do ataku, jak Tytan dostanie, to my będziemy dzięki temu dłużej przeżywać i będziemy więcej z-, obrażeń mu zadawać. To jest naprawdę fajna, fajna umiejętność na Tytana. Oczywiście przeciwnego koloru niż zielony. No, no nie opłaca się atakować zielonego Tytana Berdenem, nawet patrząc na ten modyfikator do ataku. Czy na wojnie, czy na turnieju, czy na najazdach, ta umiejętność, ta druga, ten modyfikator do ataku przez sześć tur. Czy my tyle wytrzymamy? Nie wiem, trudno mi to powiedzieć, ale na pewno samo to potężne uderzenie przyda nam się nieraz w ataku. Zobaczmy teraz, jak on będzie wyglądał wymaksowany. Tutaj go mam. Nie mam go maksymalnie na talentach, ale statystyki dosyć i tak ma podniesione. Porównując do tych podstawowych, to w tym momencie on ma pięćset czterdzieści cztery, czterysta pięćdziesiąt pięć i siedemset dwadzieścia cztery. pięćset czterdzieści cztery ataku to już potrafi dosyć mocno uderzyć razem z tym trzysta dwadzieścia pięć procent. To jest już naprawdę coś, co naprawdę robi z niego snajpera.
Do tego mamy dwadzieścia procent szans na ominięcie efektów. Poziom cztery na pięć, czyli moglibyśmy jeszcze w talentach wzmocnić, ale zostawiam talenty Strażnika Lasu na inną postać, już czwórkową albo piątkową, pięciogwiazdkową. A jak ją rozwijałem? No, każdego snajpera tak naprawdę rozwijamy w ten sam sposób, obojętnie czy to będzie dwugwiazdkowy, trzygwiazdkowy, czterogwiazdkowy, pięciogwiazdkowy. Snajper, jak sama nazwa wskazuje, ma robić po prostu damage, damage dealerem być i uderzać. Uderzać, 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 czyli tak jak tutaj widzicie, idziemy w atak, w atak, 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 atak. Jeszcze mógłbym, no jeszcze pójdę tutaj w atak raz. Na końcu mamy premię do krytyka, fajnie. I tutaj, czy bonus do regeneracji, czy bonus na zdrowie? Lepiej bonus na zdrowie. No, Berden, fajny strażnik lasu, przyda się każdemu. Dobrze, przejdźmy teraz do postaci Baltazara. Premia do kostiumu, oczywiście trzeba kostium zrobić mu obowiązkowo. Dzięki temu uzyskamy jeszcze, jeszcze więcej, mm, jeszcze więcej bonusów. Będzie jeszcze silniejszy. Na chwilę obecną moja postać, gdzie go mamy? Tutaj Baltazar bez kostiumu. Na chwilę obecną ma pięćset dwadzieścia osiem ataku, czterysta czterdzieści obrony, siedemset trzy życia. Porównując go z Berdenem, pięćset pięćdziesiąt dziewięć na dziesięciu talentach. Tutaj Berden jest na trzynastu, czyli jak mu byśmy dali jeszcze troszeczkę talentów, to będzie jeszcze mocniejszy. No na trójkową postać to jest naprawdę dużo. Klątwa. piętnaście procent więcej szans na zadanie piętnastu dodatkowych obrażeń za każdy aktywny efekt wrogów. Dodatkowo obrażenia dotyczą zarówno ataków normalnych, jak i umiejętności specjalnych. No, to jest fajna umiejętność, warto ją wzmacniać. Dlatego pójdźmy sobie jeszcze troszeczkę. Dobra, troszeczkę go podrasowaliśmy. I zobaczcie, jak poszedłem tutaj. Standard. Atak, obrona, atak, obrona, atak, życie, atak, krytyk. Ameryki tu nie odkryłem, tak jak mówię, postacie snajpiące muszą być postaciami, które Nie muszą mieć dużej przeżywalności, dużej obrony, to są takie glass kanony. One mają uderzyć i zniszczyć cel. Umiejętność specjalna jest prosta jak budowa cepu, trzysta trzydzieści pięć procent obrażeń. I to wszystko. Tak mocno bijemy. Teraz, jeszcze jak już jesteśmy przy tym, przy tych wszystkich kostiumach i tak dalej, to muszę wam powiedzieć, że mm, przeoczyłem jedną bardzo ważną rzecz. Jeśli macie kostium, niekoniecznie musicie go zakładać, niekoniecznie musicie z niego korzystać, ale róbcie go zawsze na maksa. Przynajmniej jeden. Dlaczego? Dlatego, że jeśli macie w, za każdy poziom, ee, za każdy szwadron kostiumu, otrzymujecie tutaj premię. Dla każdej postaci, która ma kostium. I, i obojętnie, czy go macie założonego, czy nie, to z automatu daje wam premię. Dlatego róbcie kostiumy obowiązkowo. Nieważne, czy korzystacie z tego kostiumu, czy nie korzystacie, ale róbcie, bo to naprawdę wzmacnia waszą postać. A jak wygląda Baltazar w kostiumie? Zadaje dwieście osiemdziesiąt obrażeń celowi, cel otrzymuje obrażenia od zatrucia. Czyli bije słabiej, truje i do tego jest czarodziejem. Hmm. To już bym sobie darował. No ja nie będę nim grał w kostiumie, tak czy owak, ale będę go robił ze względu na to, że trójki na turniejach przydadzą się. Dobrze. To byłoby wszystko w temacie postaci trzygwiazdkowych na dzisiaj. Trzech najlepszych snajperów z podstawki. Oczywiście mamy jeszcze sezon drugi, sezon trzeci, czyli Valhalla, Atlantyda. Tam też są ciekawe postacie trójkowe. Ale chciałbym zacząć taką serię, więc jak jesteście zainteresowani opisem trójkowych postaci, co jak, jaką rozwijać, piszcie w komentarzach tutaj pod filmem, jakie postacie byście chcieli usłyszeć następne. Najlepiej jakieś pary. Nie wiem, na przykład następny odcinek do trzech najlepszych lekarzy trójkowych, ale z podstawki, albo z Atlantydy, albo z Valhalli. No po prostu, po prostu piszcie w komentarzach i będziemy albo nagrywać pojedyncze postacie, albo będziemy robić jakieś komplety, porównania. Piszcie w komentarzach, co chcecie widzieć, bo ja wiem, nie każdy z was ma pięćdziesiąt czwórek, nie każdy z was ma pięćdziesiąt piątek i no, każdy kiedyś zaczynał i każdy chce się czegoś nauczyć, więc piszcie w komentarzach. Ja wam na dzisiaj dziękuję. Pozdrawiam was. Nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, lajkować każdego filmu i oglądajcie u mnie. Spędzajcie jak najwięcej czasu i piszcie. Dzięki, do zobaczenia.